Trzy rzeczy, które zmieniły moje podejście do pieniędzy. Kiedyś myślałem, że pieniądze to najważniejsza rzecz w życiu, że wszystko da się nimi rozwiązać. Stres, brak spokoju, niepewność jutra. Dziś wiem, że pieniądze rozwiązują tylko problemy, które powstają z ich braku. Cała reszta zależy od ciebie. Straciłem firmę, blisko sto mieszkań, ludzi, w których wierzyłem i pół miliona złotych. To był moment, w którym zrozumiałem, czym pieniądze naprawdę są, czym nie są. Kiedy zaczynałem, pieniądze były dla mnie celem samym w sobie. Myślałem, im więcej, tym lepiej, im szybciej, tym lepiej. Czułem się bogaty, kiedy mogłem wejść do sklepu i nie patrzeć na ceny. Zrozumiałem, że pieniądze działają dokładnie jak powietrze. Nie zastanawiasz się nad nimi, dopóki możesz oddychać. A kiedy przestajesz się, wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Wolność finansowa to nie luksus, to konieczność. Nie jest dom z basenem, tylko świadomość, że jeżeli świat się zatrzyma, ty wciąż masz czym oddychać. Druga rzecz, którą zrozumiałem, że nie wystarczy zarabiać, trzeba się chronić. Biznes się posypał, a razem z nim posypał się cały mój prywatny świat. Trzy. Pieniądze to najlepszy test relacji. Trzecia lekcja przyszła wtedy, gdy już myślałem, że gorzej być nie może. Widzisz, dopóki wszystko idzie dobrze, każdy chce być obok, ale gdy przychodzi kryzys, gdy znikają liczby, znikają też niektórzy ludzie, no i to boli bardziej niż strata pieniędzy. To mnie nauczyło, że wartość relacji nie mierzy się kwotą, tylko lojalnością. Czasem największym kapitałem nie są pieniądze, tylko garstka ludzi, którzy nie uciekli, kiedy świat się walił. Pieniądze są ważne, nawet bardzo ważne, ale jeśli nie potrafisz mieć spokoju, kiedy je masz, to znaczy, że wcale ich jeszcze nie masz naprawdę.